Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam. A dziś pogadamy sobie troszeczkę o tym, dlaczego ja nie mieszkam w dużym mieście takim jak Szanghaj, Pekin czy okolice kantonu, tylko w takiej małej mieścince Yiwu. <laughs> Zapraszam na film. Zacznijmy od tego, że Yiwu nie jest wcale takie małe. Jeszcze fakt faktem 33 lata temu było wioską, ale dzisiaj staje się to metropolią ze względu na to, że mamy tutaj Guoji Shamaocheng, czyli największą hurtownię na świecie. I jest to miasteczko biznesowe, więc tak naprawdę nie jest to takie mini miasteczko. Znaczy jest mini miasteczkiem, ale już takim bardzo biznesowym miasteczkiem, więc jakby to wytłumaczyć Wam? Yiwu to jest takie miasteczko, które nie jest miasteczkiem, ale też nie jest dużym miastem. <laughs> Mam nadzieję, że zrozumiecie, jak pociągnę ten temat dalej. Trzeba zacząć od tego, że ludzie się dzielą na dwa albo trzy typy, ok? Pierwszy typ człowieka to jest osoba, która lubi mieszkać w dużym mieście, lubi żyć szybko. Druga grupa to jest grupa, która lubi kontakt z naturą, lubi wsie, lubi bardzo małe miasteczka, a trzecia osoba, trzecia grupa to po prostu osoby, które lubią dzielić to i to i szukają takich miast pomiędzy. I ja właśnie jestem w tej trzeciej grupie. Nie lubię mieszkać w dużych miastach i no, chciałabym mieć dom na wsi. <laughs> Myślę, że warto by było zacząć tutaj od kosztów. Mi się życie opłaca w Yiwu, dlatego że po pierwsze koszta są bardzo niskie. Takie miasta jak Szanghaj, Pekin czy właśnie okolice kantonu to są duże miasta, jedne z najdroższych miast na całym świecie, więc koszta życia na pewno są bardzo, bardzo wysokie. Myślę, że nie byłoby mnie stać w dużym mieście na takie mieszkanie, które mam, a tutaj mam w tym mniejszym mieście bardzo duże mieszkanie, nowe mieszkanie, bardzo ładne meble. Myślę, że koszt tego mieszkania w jakimś Szanghaju czy w Pekinie na pewno przekraczałby 10 tysięcy albo i więcej miesięcznie, a ja tutaj płacę 3000 coś, więc to po prostu są grosze. Mówię tutaj o juanach, czyli ja płacę coś około 2000 w Polsce, coś takiego. Gdzie w Szanghaju bym płaciła, nie wiem, z 6 tysięcy polskich złotych albo i więcej. Koszty życia, czyli wyżywienie.
Restauracje czy właśnie zakupy dużo, dużo droższe są oczywiście w większych miastach niż tutaj w tym małym mieście Yiwu. Restauracje są stosunkowo tanie, chociaż to wcale nie znaczy, że w Szanghaju po prostu są restauracje, których w Yiwu nie ma. W sensie chodzi mi o większy wybór. Mamy w Yiwu wegańskie restauracje, mamy w Yiwu jakieś indyjskie restauracje, ukraińskie, arabskie. Oczywiście na pewno jest tego mniejsza ilość niż w Szanghaju, ale mamy do tego dostęp. I tutaj trzeba powiedzieć, że w innych mniejszych miasteczkach prawdopodobnie nie ma takich restauracji. Są po prostu restauracje prowadzone przez Chińczyków. Jest kuchnia jakaś, powiedzmy, obcokrajowska, <laughs> czyli po prostu zagraniczna, czyli po prostu jest to makaron, jest pizza, są sałatki, ale nie jest to określona kuchnia. I takie kuchnie prawdopodobnie są prowadzone przez Chińczyków. Tutaj w Yiwu mam bardzo, ale to bardzo duży wybór takich restauracji. I są one podzielone na różne restauracje, tak samo jak w Szanghaju, jak w Pekinie. Więc za to lubię Yiwu. No i tutaj koszty takich restauracji są naprawdę bardzo niskie. Myślę, że za kolację w Yiwu, gdzie załóżmy jest to pizza, makaron i coś do picia, na dwie osoby płacę zazwyczaj coś około 100 juanów, 150 to jest naprawdę maks. Natomiast w Szanghaju zapłaciłabym za to co najmniej 300, 400 albo i więcej juanów. Warto tutaj też wspomnieć, że Yiwu jest miastem biznesowym i koszty prowadzenia firmy są dużo wyższe niż w Szanghaju. Bardziej opłacałoby mi się prowadzić firmę w Szanghaju niż tutaj w Yiwu. Ale niestety koszty życia w Szanghaju, a w Yiwu są dużo wyższe w Szanghaju, więc zdecydowanie bardziej opłaca mi się tutaj płacić wyższe podatki i mieć większe wytyczne w prowadzeniu firmy tutaj w Yiwu, no ale koszty życia są niższe i bardziej mi się tutaj to opłaca tutaj mieszkać i prowadzić firmę niż mieszkać w Szanghaju i prowadzić firmę. Zanieczyszczenie i jakość powietrza. O tym też trzeba powiedzieć, dlatego że w większych miastach niestety to zanieczyszczenie powietrza i ta jakość powietrza jest naprawdę bardzo, bardzo zła. Tutaj w Yiwu przez to, że nie ma tutaj tylu samochodów, nie ma tutaj aż tylu fabryk, głównie fabryki są skupione gdzieś poza Yiwu, chociaż w Yiwu oczywiście też są fabryki, ale nie ma ich tak dużo, przez to, że Yiwu jest małe. Wokół mamy góry, mamy trzy góry, Yiwu jest otoczone trzema górami, dodatkowo różne jeziora, więc jakość tego powietrza nie jest aż tak tragiczna jak właśnie w dużych miastach. Następnie lokalizacja. Yiwu ma idealną wręcz lokalizację, dlatego że jest położone w takim miejscu, że ma taką samą odległość do Pekinu i taką samą odległość do Guangzhou. Dodatkowo mamy 2 godziny drogi pociągiem niecałe do Szanghaju. Mamy w Yiwu lotnisko, więc przemieszczanie się jest naprawdę bardzo, bardzo ułatwione. I tak naprawdę, żeby dostać się gdziekolwiek do fabryki na terenie całych Chin, jest to bardzo, bardzo proste i bardzo krótkie. Bo czas to pieniądz, nie? A jak już mówimy o czasie, to chciałabym Wam też powiedzieć, że przedostanie się w dużych miastach z punktu A do punktu B, gdzie punkt A jest załóżmy początkiem miasta, jednym końcem miasta, a B jest drugim końcem miasta, jest bardzo, bardzo, bardzo długie. Długi jest ten czas. W Yiwu, żeby jechać z jednego końca miasta na drugi koniec miasta, to potrzebujemy tak naprawdę 30 minut. Oczywiście mowa tutaj o samochodzie. Więc tak naprawdę przedostanie się gdziekolwiek w Yiwu jest to bardzo szybkie i nie tracimy na tym czasu. Natomiast w Szanghaju, czy w Pekinie, czy właśnie w Guangzhou przedostanie się z jednego punktu na drugi koniec, z jednego punktu do drugiego punktu chociażby, jest naprawdę, ta cała trasa jest bardzo, bardzo długa. No i traci się na tym czas. Presja dużego miasta. Presja dużego miasta. I o tym chciałabym z Wami porozmawiać, dlatego że tak samo na całym świecie jest, że duże miasta rządzą się tym, że no po prostu jest ta presja, jest ta pogoń. I to jest odczuwalne w Szanghaju, w Pekinie czy w Guangzhou, w Yiwu też. Przez to, że Yiwu jest miastem biznesowym, jest tutaj odczuwalna ta pogoń, ale ona się równoważy, dlatego że wokół mamy naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo różnych wiosek i tutaj ludzie mają tą taką stabilizację, że troszeczkę gonią, ale też chcą spokojne życie, więc to się naprawdę stabilizuje, wyrównuje się. Natomiast w dużych miastach naprawdę ta pogoń, ja widzę, jak ludzie tam biegają i tak dalej, jest strasznie, strasznie stresująca. I ja nie wyobrażam sobie żyć właśnie w takim mieście, że ciągle bym musiała gdzieś biegać i być cały czas pod taką presją. Zmęczyłoby mnie to i dodatkowo nie za bardzo miałabym gdzie wypocząć. Tutaj w Yiwu właśnie jest ta równowaga i co mi się bardzo, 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 ale to bardzo podoba. Kolejną rzeczą to jest język. W dużych miastach na pewno dużo łatwiej jest się porozumieć w języku angielskim. Bardzo duża część zna język angielski w dużych miastach, tak samo jest też bardzo dużo obcokrajowców w dużych miastach. W małych miastach jest to bardzo ciężkie. Mi to nie przeszkadza, bo ja znam język chiński, natomiast osoby, które nie znają języka chińskiego, na pewno by miały to życie w mniejszych miastach bardzo utrudnione. I tutaj trzeba powiedzieć, że w dużych miastach, takich jak Szanghaj, Pekin czy właśnie Kanton, okolice Kantonu, to głównie żyją tam Europejczycy czy Amerykanie, czy Kanadyjczycy.
A w Yiwu mieszkają Arabowie, ludzie z Indii, z Ukrainy, z Rosji. To nie znaczy, że jest gorsze, absolutnie nie. Natomiast tutaj ludzie bardziej używają języka chińskiego niż angielskiego, nawet w porozumiewaniu się między znajomymi. Podsumowując, Yiwu to nie jest takie typowe małe miasteczko chińskie. Yiwu jest tak bardzo podzielone, dlatego że ma tutaj wszystko, co mają duże miasta, ale nie jest dużym miastem, ale też nie jest tym małym miasteczkiem. Jest takim średnim miastem, powiedzmy, które ma wszystko, czego ja wymagam. Jest mi tutaj dobrze, dobrze mi się tutaj żyje. No i chyba byłoby to na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, gdzie wolicie mieszkać, czy w dużym mieście, czy w mniejszym mieście i dlaczego. Jestem tego bardzo ciekawa. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć, pa!